Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich. Dziś jest dzień o wielkim znaczeniu. Słów, które zamierzam Ci przekazać, nie można zignorować. Każdy szczegół Twojego dnia ułożyłem tak, abyś teraz mógł mnie usłyszeć. Czuję pośpiech, który pochłania Twoje dni, troski, które ściskają Twoje serce oraz rozproszenia, które zdają się kraść Twój czas. Ale dziś mówię z jasnością, miłością i pilnością, to jest moje wezwanie do Ciebie. Nie zamykaj uszu, nie zatwardzaj serca, ponieważ to, co chcę Ci dać, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. Proszę, słuchaj uważnie, ponieważ te słowa niosą coś, co może zmienić otoczenie wokół Ciebie. Chodzi o miejsce, gdzie Twoja dusza szuka spoczynku, gdzie Twoje ciało oddaje się zmęczeniu, gdzie ujawniają się najważniejsze relacje. Chodzi o Twój dom, Twoje schronienie. To miejsce, które tak często jest traktowane automatycznie, jak kolejna część Twojej rutyny, jest w rzeczywistości o wiele więcej niż tylko ściany, które Cię chronią. To miejsce, które potrzebuje mojej obecności. Mówię to, ponieważ często gubisz się w szybkim rytmie życia i przestajesz dostrzegać, że tam, gdzie żyjesz, jest odzwierciedlenie tego, co nosisz w sobie. Twój dom jest odbiciem Twojej duszy, a jeśli coś jest nie na swoim miejscu, może to wpływać na Ciebie bardziej, niż sobie wyobrażasz. Czuję, że jest coś, co zaniedbałeś, coś, co musi zostać odnowione. Może to być relacja w Twojej rodzinie, rozmowa, którą odkładasz, a może nawet przebaczenie, którego unikasz. Wszystko to wpływa na otoczenie wokół Ciebie. Chcę, abyś wiedział, że pragnę napełnić Twój dom pokojem, ale aby to się stało, musisz zrobić miejsce. Pozwalasz, by troski i nieporozumienia zajmowały miejsce, które powinno być wypełnione moją miłością i moim pokojem. Twój dom to nie tylko miejsce, gdzie odpoczywasz, ale także miejsce, gdzie Twoja wiara może się umacniać, gdzie miłość może być odnawiana, gdzie radość może rozkwitać. Chcę, aby Twój dom był miejscem świętym, gdzie każdy zakątek będzie wypełniony pewnością mojej obecności. Chcę, żebyś wiedział, że jestem z Tobą i że jestem gotów pomóc Ci w tym, co wymaga przemiany. Twój dom może być mały lub duży, prosty lub luksusowy, ale to wszystko nie ma znaczenia, jeśli nie ma w nim miłości i troski. To ta miłość, którą chcę obudzić w Tobie. To ta uwaga, którą chcę dzisiaj przywołać do Twojej świadomości. Bo od tego zaczyna się pokój. Dziś wzywam Cię do refleksji nad tym, co robisz, aby przekształcić swój dom w miejsce błogosławieństwa. Może jesteś tak skupiony na wielu innych rzeczach, że przestałeś dostrzegać to, co najważniejsze. Nie ignoruj mojego wezwania. Chcę, aby Twój dom był schronieniem, miejscem, gdzie możesz poczuć bezpieczeństwo i siłę, by stawić czoła wyzwaniom świata. Miejscem, gdzie Ty i Twoi bliscy możecie znaleźć pokój, który tylko ja mogę dać. Napisz w komentarzu, dziś dbam o mój dom z pomocą Boga. Chcę, abyś spojrzał na swój dom z otwartym sercem, gotowym do działania i do tego, by pozwolić mi przemienić to, co wymaga odnowienia.
Jeśli zatrzymasz się na chwilę, zauważysz, że już wysłałem sygnały, aby zwrócić Twoją uwagę. Być może poczułeś niepokój lub dostrzegłeś coś, co wymaga opieki w Twoim domu. Nie ignoruj tego. Czasem rutyna i codzienne zmartwienia sprawiają, że te sygnały gubią się w hałasie, ale teraz mówię, zwróć uwagę. To jest moment, aby postawić na pierwszym miejscu to, co naprawdę ważne. Twój dom, bez względu na to, czy jest duży, czy mały, prosty, czy pięknie urządzony, został stworzony po to, aby być czymś więcej niż tylko przestrzenią fizyczną. To miejsce, gdzie ty i twoi bliscy powinniście znajdować bezpieczeństwo, miłość i pokój. Pragnę, aby każdy zakątek był wypełniony moją obecnością. Chcę przywrócić harmonię, przynieść pokój, którego tak bardzo szukasz, ale potrzebuję, abyś był gotów otworzyć się na to. Nie wymaga to wielkiego wysiłku, wystarczy szczere serce i proste działania, które wyrażają wiarę, którą nosisz. Jeśli jest coś w twoim domu, co wywołuje dyskomfort, smutek lub napięcie, chcę ci pomóc to przezwyciężyć. Może to być słowo, które nigdy nie zostało wypowiedziane, przebaczenie, które nie zostało udzielone, albo troska, którą odłożyłeś na później. Nie odkładaj tego na jutro. Każdy twój gest, choćby wydawał się mały, ma moc przyciągnięcia mojej obecności i przekształcenia otoczenia wokół ciebie. Twoja wiara, twoje zaangażowanie i twoje działania mają znaczenie. Chcę, abyś widział swój dom jako dar, miejsce, gdzie możesz znaleźć ulgę, której świat zewnętrzny nie oferuje. Chcę, abyś czuł, że jestem obecny w twoim domu, dbając o każdy szczegół, chroniąc ciebie i twoich bliskich. Ale proszę, zaufaj mi i pozwól mi poprowadzić zmiany, które muszą nastąpić. Nie musisz robić wszystkiego od razu, ale podejmij jeden krok na raz. Kiedy działasz z wiarą, kiedy wcielasz w życie to, co twoje serce wie, że jest konieczne, ja działam razem z tobą. I uwierz mi, nie ma nic małego ani nieistotnego, jeśli chodzi o przekształcanie twojego domu w miejsce pokoju i miłości. Może to być prosty gest czułości, prośba o przebaczenie lub szczera modlitwa. Wszystko to odzwierciedla twoją wiarę i sprawia, że otoczenie wypełnia się moją obecnością. Twój dom to więcej niż ściany i dach, to miejsce, w którym chcę, abyś żył z celem i radością. Chcę, abyś poczuł ciepło domu, w którym jestem mile widziany, gdzie moja miłość jest dzielona, a moje światło oświetla każdy kąt. Jeśli jest coś, co wymaga odnowienia, nie wahaj się. Jestem tutaj, aby Ci pomóc, wzmocnić Cię i pokazać, że jesteś zdolny dokonać tej przemiany. Dziś chcę, abyś przyjął to słowo jako wezwanie. Wezwanie do dbania o to, co naprawdę ważne, do uważnego obserwowania tego, co wymaga korekty i do ufania, że jestem z Tobą w tym procesie.
Napisz w komentarzach: mój dom jest błogosławiony przez Boga. Widzę ból, który przygniata serce, łzy, które cicho płyną, stłumione krzyki, których nikt inny nie słyszy. Jestem z Tobą, nawet w chwilach, gdy wszystko wydaje się nie do zniesienia. Pragnę, byś poczuł ukojenie w moich ramionach, byś dostrzegł moją obecność, kiedy brak Ci sił. Wiem, jak bardzo boli noszenie w sercu tego, co wydaje się bez rozwiązania, ale moja miłość wypełnia najgłębsze pustki, a moje światło może dotrzeć do najciemniejszych zakamarków Twojej duszy. Tym, którzy płaczą, tym, którzy cierpią, posyłam mojego ducha, aby pocieszał. Moje ręce są wyciągnięte, aby zdjąć każdy ciężar, uzdrowić każdą ranę, przywrócić nadzieję, która wydaje się utracona. Nie chcę, by ten ból był końcem, lecz drogą do czegoś większego, czegoś, co mogę przemienić. Pozwól mi dotknąć tego, co wydaje się nieodwracalne, a zobaczysz, jak mogę sprawić, że nawet na suchych ziemiach zakwitnie coś nowego. Dziś mówię także do rodzin, które stawiają czoła trudnej rzeczywistości zerwanej komunikacji, gdzie słowa stały się bronią, a cisza zamieniła się w mur. Chcę odbudować te więzi, przywrócić dialog, który buduje, rozmowy, które leczą zamiast ranić. Miłość, którą wkładam w serce każdego z was, może być pośrednikiem, który jednoczy, więzią, która przywraca pokój. Niech przebaczenie znajdzie drogę tam, gdzie jest żal, niech gesty dobroci zastąpią te pełne obojętności, a dom stanie się miejscem pojednania, a nie konfliktu. Do młodych i dzieci, którzy żyją w środowiskach, gdzie brakuje zrozumienia, mówię, chronię was. Widzę wyzwania, przed którymi stoicie, konflikty, które czasem wydają się zbyt wielkie na wasze siły. Jestem z wami, strzegąc waszych serc, chroniąc wasze umysły, zapewniając, że będziecie mogli dorastać w miłości i mądrości. Chcę, aby wasze domy były bezpiecznym miejscem, gdzie będziecie się wzmacniać, gdzie będziecie wiedzieć, że jesteście kochani i gdzie znajdziecie schronienie. Widzę także rodziny, które borykają się z problemami zdrowotnymi, gdzie są osłabione ciała, zmęczone umysły i zmartwione serca. Jestem lekarzem nad lekarzami i pragnę dotknąć każdego, kto potrzebuje uzdrowienia, pocieszenia i odnowy. Przynoszę pokój tym, którzy przechodzą leczenie, siłę tym, którzy noszą ból fizyczny lub emocjonalny. Nie ma choroby większej niż moja moc uzdrawiania i pragnę przekształcić te zmagania w świadectwa wiary i przezwyciężenia. Są tacy, którzy szukają więcej mnie, którzy wołają o moją obecność w swoich domach. Do nich mówię, słyszę was. Moim pragnieniem jest zalać każdy zakątek moją pokojem, kierować każdym wyborem moją mądrością i wypełniać każdą pustkę moją miłością.
Chcę być obecny w każdym wypowiedzianym słowie, w każdym dzielonym spojrzeniu, aby moje odbicie było widoczne w tym, jak żyjecie i kochacie. Słyszę każde Twoje wołanie, każde słowo, które rodzi się w Twoim sercu. Znam ból, który nosisz, marzenia, które wydają się odległe, troski, które zajmują Twoje myśli. Wszystko jest przede mną i chcę, żebyś wiedział, że nic nie zostaje przeoczone. Moja miłość to fundament, który podtrzymuje Twoje życie, siła, która trzyma Cię w pionie, nawet gdy dni wydają się najtrudniejsze. Widzę, jak się starasz, jak ufasz, nawet w chwilach, gdy ciężar wydaje się zbyt wielki. Jestem Bogiem, który troszczy się o wszystko, który zna to, co kryje się za trudnościami, z którymi się zmagasz. Wiem, co to znaczy walczyć z tym, czego nie rozumiesz, co to znaczy nosić w sercu pytania, na które nie ma odpowiedzi. Ale mówię Ci, ufaj moim planom. Są większe niż to, co teraz widzisz. Nie wymagam, żebyś wszystko zrozumiał, proszę tylko, żebyś pozwolił mi prowadzić. Moje ręce są nad Tobą, nawet w chwilach, gdy wszystko wokół wydaje się walić. To, co budujesz na mojej miłości, trwa. Nie jest łatwo stawiać czoła przeciwnościom, ale chcę, żebyś wiedział, że one cię nie definiują. Chcę być fundamentem Twojego domu, twierdzą Twojego serca, punktem wyjścia do wszystkiego, co robisz. Moim pragnieniem jest, aby Twoje życie było odzwierciedleniem pokoju, wiary i zaufania. I nawet jeśli droga jest pełna wyzwań, jestem przy Tobie, korygując każdy szczegół dla Twojego dobra. Widzę, kiedy się modlisz, kiedy składasz przede mną swoje prośby z szczerym sercem. Twoja ufność we mnie nie jest daremna. Każda łza, która spływa z Twoich oczu, przypomina mi, że zależy mi na Tobie głęboko i osobiście. Nie pozostawiam żadnej prośby bez odpowiedzi, nawet jeśli czasami nie dostrzegasz od razu, co robię. Moja wola jest doskonała, a mój plan dla Twojego życia jest pełen dobroci. Często pracuję w ciszy, kształtując sytuację, dotykając serc, otwierając drzwi, których jeszcze nie widzisz. Widzę to, czego Ty nie widzisz i wiem, czego potrzebujesz, zanim nawet o to poprosisz. Niektóre odpowiedzi przychodzą jak powiew natychmiastowej ulgi, inne wymagają cierpliwości, bo na wszystko jest odpowiedni czas. Ufaj, że nawet w ciszy działam. Dbam o każdy szczegół, przygotowując dla Ciebie to, co najlepsze, nawet jeśli wydaje się, że nic się nie zmienia. Każda łza, którą wylewasz na modlitwie, dociera do mojego serca jak cenny krzyk. Zachowuję każdą z nich, ponieważ są dowodem Twojego oddanego serca, Twojej wiary, która trwa, nawet gdy ból wydaje się nie do zniesienia. Nie ignoruję Twoich udręk, nie odwracam wzroku od Twoich walk. Wręcz przeciwnie, jestem bliżej, niż myślisz. Trzymam Cię, podtrzymując Twoją siłę, gdy czujesz, że już nie możesz dalej. Nie jestem obojętny na to, co Cię trapi.
Znam Twoje zmartwienia, Twoje niepewności i widzę ciężar, który nosisz. Chcę ulżyć temu ciężarowi, chcę, żebyś mi wszystko oddał, bo jestem w stanie unieść to, co wydaje Ci się niemożliwe. Moja miłość do Ciebie jest większa niż jakikolwiek problem, większa niż jakikolwiek ból. Nawet w chwilach, gdy czujesz, że jesteś na granicy, gdy odpowiedzi wydają się odległe, a Twoje serce wypełniają wątpliwości, chcę, żebyś wiedział, że działam na Twoją korzyść. Moje obietnice nie zawodzą, a mój cel zawsze zmierza ku dobru. Nie dopuszczam, by jakakolwiek trudność była większa niż siła, którą daję, aby jej stawić czoła. Widzę Twoje oddanie, Twój wysiłek, aby pozostać silnym, gdy wszystko wokół wydaje się niepewne. Każda modlitwa, która wypływa z Twoich ust, każde westchnienie zaufania, każdy cichy krzyk jest przyjęty przeze mnie z miłością i uwagą. Chcę, abyś wiedział, że nie ma prośby zbyt małej ani zbyt wielkiej dla mnie. Wszystkie Twoje pragnienia, niezależnie od tego, czy są wypowiedziane, czy odczuwane głęboko w Twoim sercu, są przede mną. Kiedy powierzasz mi swoje drogi, działam dla Ciebie, nawet jeśli proces czasami nie jest jasny ani natychmiastowy. Łzy, które spływają z Twoich oczu, nie są ignorowane. Każda z nich niesie w sobie część Twojego życia, bólu, który odczuwasz i nadziei, które pielęgnujesz. Przyjmuję je jako ziarna, które z czasem wykiełkują w owoce radości i pełni. Ponieważ w moim czasie wszystko jest przemieniane. Nic w Twoim życiu nie jest poza moim zasięgiem ani troską. I choć rezultaty mogą nie być takie, jak sobie wyobrażasz, zawsze działam dla Twojego dobra, przygotowując coś, co jest poza tym, co możesz teraz dostrzec. Moja wola wobec Ciebie jest pełna dobroci. Pragnę, aby Twoje życie było pełne, nie w braku walk, ale w pewności mojej obecności pośród nich. Chcę Ci przypomnieć, że mój plan wykracza daleko poza to, co rozumiesz. Jest doskonały, nawet jeśli teraz wydaje się niezrozumiały. Nie ignoruję Twojego bólu, ale używam każdej jego części jako elementu większego celu, czegoś, co się kształtuje i przyniesie piękno, pokój i sens Twojemu życiu. A dziś mówię Ci, nie poddawaj się. Nie pozwól, by wątpliwości lub niepewność Cię pokonały. Nawet gdy wszystko wydaje się milczące, ja działam. Nawet gdy wydaje się, że nie ma odpowiedzi, przygotowuję coś wyjątkowego. Dlatego kontynuuj modlitwę, kontynuuj powierzanie mi swoich pragnień, swoich zmagań, swoich nadziei. Moja wierność nigdy nie zawodzi, a moja miłość do Ciebie nigdy się nie zmienia. Chcę, abyś poczuł siłę żywej wiary, wiary, która Cię podtrzymuje i popycha naprzód. Zaufaj mi, nawet gdy drogi wydają się trudne do przejścia. Bo nie tylko widzę okoliczności wokół Ciebie, ale także znam to, co jest w Tobie.
Znam Twoje zdolności, Twoje ograniczenia, Twoje lęki, ale wiem też o potencjale, który umieściłem w Twoim sercu. Napisz w komentarzach, ufam opiece Bożej. W chwilach, gdy zmagania się nasilają, nie chcę, abyś czuł się zagubiony. Wiem, jak ciężar życia może stać się nie do zniesienia i jak trudności mogą się wydawać niekończące. Ale wiedz, że pomimo burz, jestem u Twojego boku. Mój pokój, który przewyższa wszelkie ludzkie rozumienie, jest dostępny dla Ciebie w każdej chwili. Nie pochodzi on z okoliczności ani z tego, co możesz kontrolować, ale z mojej miłości, która jest stała i niezmienna. Kiedy świat próbuje Cię powalić, wyciągam rękę, aby Cię podnieść. Bez względu na to, jak wielkie jest wyzwanie, przed którym stoisz, nie ma nic ani nikogo, kto mógłby Cię oddzielić od mojej miłości. Chcę, abyś zrozumiał, że nawet gdy drogi wydają się ciemne i nie widzisz, co jest przed Tobą, ja już tam jestem. Jestem Bogiem, który zna Cię w każdym szczególe, od pierwszego oddechu po najbardziej intymne chwile Twojej duszy. Jestem Bogiem, który widzi każdą łzę, którą wylewasz, każdy cichy wysiłek, jaki podejmujesz w poszukiwaniu pokoju, sprawiedliwości i miłości. Nic, absolutnie nic, nie umyka mojej uwadze. Wiem, czego potrzebujesz, zanim jeszcze o to poprosisz, i działam w Twoim życiu w sposób, którego być może teraz nie dostrzegasz. Moja opatrzność jest doskonała i nadchodzi we właściwym czasie. Ty, który tak bardzo się starasz, który pragniesz mnie uczcić w każdym geście i każdej myśli, wiedz, że nie jestem obojętny na Twoje poświęcenia. Widzę Twoją walkę, widzę Twoją cichą modlitwę, widzę godziny, które poświęcasz swojemu domowi, rodzinie i mnie. Wszystko to ma dla mnie większą wartość, niż możesz sobie wyobrazić. Widzę Twoje czyste serce, Twoją niezachwianą wiarę i szczere pragnienie, aby mnie naśladować, nawet gdy wszystko wokół Ciebie próbuje Cię przekonać do czegoś innego. Ta wiara, którą masz, choćby mała jak ziarnko gorczycy, porusza góry w moich oczach. Wiem, do czego jesteś zdolny, bo to ja jestem tym, który Cię wzmacnia. W momentach słabości, gdy poczujesz pokusę, by się poddać, gdy wątpliwości przyjdą jak silna fala, która grozi Cię pochłonąć, pamiętaj, że ja Cię trzymam, nawet gdy nie możesz tego poczuć. Ja jestem Twoją ucieczką, Twoim schronieniem, Twoją skałą. Nie jesteś sam w tej wędrówce, nawet jeśli wiatr wieje Ci w twarz. Kiedy czujesz, że siły Cię opuszczają, to moja siła Cię podtrzymuje, to moja miłość Cię podnosi. Nigdy nie pozwolę Ci zmierzyć się z czymś, czego nie jesteś w stanie udźwignąć z moją pomocą. Znam Cię głębiej, niż Ty sam siebie znasz i mogę Ci pomóc pokonać każdą przeszkodę, każdy ból, każdy strach. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, nadszedł czas, abyś potwierdził swoją wiarę.
Bez względu na to, jak trudna może się wydawać droga, ja jestem wierny. Obiecuję być z Tobą w każdym momencie, zarówno w spokojne dni, jak i w ciemne noce. Chcę, abyś patrzył naprzód z ufnością, wiedząc, że ja jestem Twoim Bogiem i że plany, które mam dla Ciebie, są większe i lepsze, niż możesz sobie wyobrazić. Jest dla Ciebie więcej, niż widzą Twoje oczy, więcej, niż jest w stanie pojąć Twój umysł. A ponad wszystko jestem Bogiem, który przemienia niemożliwe w rzeczywistość. Nie ma nic, czego nie mógłbym uczynić w Twoim życiu. Napisz w komentarzach, wierzę w moc Boga i Jego plany dla mojego życia. Wiem, że często czujesz się przytłoczony, jakbyś był testowany w każdej chwili. Życie nie było łatwe, a każde wyzwanie wydaje się większe niż poprzednie. Noce, w których pochłania cię udręka, a zmęczenie uniemożliwia ci znalezienie spokoju, godziny, kiedy patrzysz w przyszłość i zastanawiasz się, czy będziesz w stanie udźwignąć ciężar, który nosisz. Chcę, żebyś wiedział, że każda łza, którą wylewasz, nie jest niezauważona. Widzę cię, znam cię, a to, przez co przechodzisz, nie jest na próżno. Twoje bóle, twoje ofiary, wszystko, co poświęcasz, by szukać pokoju, by troszczyć się o tych, których kochasz, to wszystko ma wieczny sens. Nie jestem Bogiem dalekim, który zapomina o twoich cierpieniach. Wręcz przeciwnie, jestem Bogiem bliskim, obecnym w każdym szczególe twojego życia, który troszczy się o twoje zmagania, który słyszy każdą modlitwę, nawet gdy czujesz, że twoje słowa to tylko westchnienia. Słyszę cię, rozumiem cię. Nie ma rozpaczy, której bym nie widział, nie ma bólu, którego bym nie odczuł. Jestem z tobą, nosząc razem z tobą ten ciężar. Kiedy już nie masz siły, to ja jestem tym, który kroczy obok ciebie i odnawia twoje siły w sposób, którego nie jesteś teraz w stanie zrozumieć, ale pewnego dnia to pojmiesz. To, przez co przechodzisz teraz, ma ogromną wartość w moich oczach. Każda bitwa, którą toczysz, nie jest na próżno. Widzę twoje wewnętrzne zmagania, lęki, z którymi walczysz w ciszy, odwagę, którą musisz zbierać każdego ranka. Widzę także twoje serce gotowe do czynienia dobra, do troski, do miłości, nawet wtedy, gdy wydaje się to cię pochłaniać. Miłość, którą dajesz, nawet w chwilach bólu, jest dla mnie bezcenna. Żaden twój wysiłek nie umyka mojej uwadze, żaden gest dobroci nie zostaje przeoczony. Doceniam Cię za każdą ofiarę, za każdy wybór, którego dokonujesz, dążąc do prawdy, sprawiedliwości i pokoju. I chcę, abyś wiedział, że wszystko to ma wieczny wpływ. Czasami to, co najbardziej Cię martwi, nie jest tym, co inni mogą o Tobie myśleć czy mówić, ale to, co sam czujesz, że nie zrobiłeś, to, co wydaje Ci się, że jeszcze jest do zrobienia, a nie wiesz jak. Chcę Ci dać nową perspektywę. Nie patrzę na Ciebie i na Twoje życie w taki sam sposób, jak Ty patrzysz na nie. Widzę Cię oczami miłości, współczucia, a przede wszystkim widzę ziarna wielkości, które zasadziłem w Tobie.
Masz w sobie siłę, której może jeszcze nie rozpoznałeś, wiarę, która jest potężniejsza, niż możesz sobie wyobrazić. Kiedy myślisz, że jesteś na końcu, jestem tam, gotowy, by wzbudzić w tobie nowe rzeczy. Zapraszam cię, byś mi zaufał, nawet gdy wątpliwości próbują zakorzenić się w twoim sercu. Zaufanie nie pochodzi z pełnego zrozumienia, ale z szczerego oddania się mnie. Gdy oddajesz się całym sercem, nawet nie rozumiejąc w pełni moich planów, zaczynasz widzieć oczami wiary, a wtedy wszystko wokół ciebie się zmienia. Nieważne, jak wąska wydaje się droga, czy jak bez końca wydaje się walka. Jestem tym, który otworzy drzwi, których nigdy sobie nie wyobrażałeś, który przemieni ból w naukę, a walkę w zwycięstwo. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa pocieszenia i pokoju. Zasubskrybuj, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które pragnę przesłać do twojego serca. Razem wzmocnimy tę wspólnotę, w której zawsze będziesz wspierany, prowadzony i bezpieczny w mojej miłości.